Włóż monety do zlewu w hotelu. Podobno sporo turystów tak robi. Ten genialny patent pokazał mi były pracownik obsługi hotelowej. Łazienka w pokojach hotelowych w kilku szczegółach różni się od tej w domu. Choć na pierwszy rzut oka wygląda podobnie, to okazuje się, że zlew jest ograniczony w swoich funkcjach. Zwykłe monety sprawią, że korzystanie z niego będzie o wiele łatwiejsze. Jeśli w twoim hotelowym pokoju nie ma pralki, prawdopodobnie do przeprania ubrań użyjesz zlewu. Niestety zlew w hotelu nie ma korka. Jest to zrobione ze względu bezpieczeństwa. Brak korka minimalizuje ryzyko zalania pokoju. Zwykłe monety i worek mogą go zastąpić. Wystarczy położyć worek na zlewie. Następnie ułożyć kilka monet na jego powierzchni, tak aby przykryły odpływ. Tym sposobem zrobisz prowizoryczny korek, który bez problemu pomoże ci napełnić umywalkę. Przepranie i namaczanie w niej ubrań będzie proste. Ten trik stosują podróżnicy na całym świecie. Genialne, prawda? Skarpetki nałóż na pustą butelkę. Szybko pokochasz ten tajemniczy trik. Przygotuj miskę i wlej do niej bardzo ciepłą wodę. Włóż do niej skarpetki i zostaw je chwilę. Niech się moczą. W międzyczasie przygotuj detergent. Nie wlewaj go do miski, tylko ustaw obok. Teraz weź plastikową butelkę. Butelka nie może być za duża. Wsuń butelkę do skarpetki. Mokra skarpeta rozciągnie się bez problemu. Nawet skarpetkę stopkę nałożysz na taką butelkę. Trzymaj butelkę ze skarpetką w jednej dłoni i polej ją płynem do prania. Miękką szczoteczką zacznij ją szorować. Szybko zacznie się pienić. W ten sposób usuniesz zabrudzenia i nawet bardzo uporczywe plamy. Żadna pralka nie wyczyści tak dokładnie włókien skarpetki. Okazuje się, że poradzi sobie z tym zwykła butelka. Tak łatwo możesz usunąć plamy, szczególnie na palcach i pięcie. Potem wystarczy tylko jeszcze dobrze wypłukać skarpetki i będą jak nowe. Nasze babcie używały tarki do prania. Ty możesz użyć zwykłej butelki i efekt będzie podobny. Czyste skarpetki jak nigdy. Twoje pranie jeszcze nigdy tak nie pachniało. Będzie pachnące przez wiele dni. Nawet po tygodniu po wyjęciu z szafy poczujesz jego piękny zapach. Wystarczy kilka składników. Uszykuj miskę lub mały pojemnik. Następnie weź płyn do płukania. Wybierz ten, który według ciebie najładniej pachnie. Trzy miarki płynu wlej do wcześniej przygotowanego pojemnika. Teraz wlej taką samą ilość wody, czyli trzy te same miarki, co płynu do płukania. Wymieszaj powstałą miksturę bardzo dokładnie. Następnie musisz przygotować miękkie ściereczki. Przy tej ilości przygotowanego płynu weź najlepiej dwie lub trzy. Jedną z nich przetnij na pół. Tą czynność powtórz przy drugiej ściereczce.
Wszystkie ściereczki przełóż do pojemnika. Ważne, żeby każda z nich była zanurzona w stworzonej miksturze. Takie ściereczki możesz przechowywać kilka dni. Sprawdzą się one idealnie do wrzucenia do bębna pralki do prania. Wlej też płyn jak zawsze do przegródki w szufladzie pralki. Już podczas cyklu prania ubrania wchłoną piękny aromat, a płukanie tylko go wzmocni. Te ściereczki są idealne do suszarek bębnowych. Wrzucone do suszenia prania sprawią, że twoje pranie będzie pachniało jak nigdy wcześniej. Wystarczy włożyć do bębna mokre pranie jak zawsze i dorzucić do niego taką gąbczastą ściereczkę. Ściereczki po wyjęciu z pralki na nowo możesz włożyć do pojemnika i przechowywać do następnego prania. Wlej płyn do foremek. Pokażę Ci nietypowy sposób, za który mi podziękujesz. Na początek weź foremkę silikonową. Możesz użyć foremek o różnych kształtach. Wlej do niej płyn do prania o ulubionym zapachu i kolorze. Kolejnym ważnym produktem jest soda oczyszczona. Soda działa jako naturalny środek czyszczący. Dodatkowo pomaga w utrzymaniu czystości bębna pralki. Neutralizuje również nieprzyjemne zapachy. Dodaj trochę sody do każdej foremki. Każdą z nich dokładnie wymieszaj. Teraz weź perełki do prania i dodaj je do każdej foremki. Perełki intensyfikują zapach i dodatkowo działają odświeżająco. Takie połączenie działa lepiej niż samo dodanie perełek do prania. Tak przygotowane krążki włóż do zamrażarki i przechowuj do momentu użycia. Gdy będą gotowe, wyciągnij jeden krążek z foremki. Włóż go bezpośrednio do bębna pralki razem z ubraniami. Podczas cyklu prania krążek powoli się rozpuści, uwalniając piękny zapach i odświeżając ubrania. Twoje pranie będzie miękkie, pachnące i świeże jak nigdy dotąd. Nawet po tygodniu po wyjęciu z szafy będzie miało piękny zapach. Gwarantuję, że jak raz spróbujesz, będziesz to stosować zawsze. Posyp tym swoją bieliznę. Kiedy zobaczysz różnicę, zaczniesz to robić codziennie. Uszykuj sobie miskę. Włóż do niej swoją bieliznę. Posyp ją jedną łyżką soli. Następnie posyp bieliznę łyżką sody. Kolejnym krokiem jest wlanie do miski dość gorącej wody. Pozostaw tak bieliznę na kilkanaście minut. Sól pomaga utrzymać intensywność kolorów. Jest to szczególnie ważne w przypadku kolorowej bielizny. Sól zapobiega jej blaknięciu. Soda oczyszczona pomoże zmiękczyć tkaniny, szczególnie te z delikatnych materiałów, takich jak koronka. Dodatkowo soda oczyszczona ma właściwości antybakteryjne i przeciwgrzybicze, dzięki czemu dobrze dezynfekuje bieliznę. Po namoczeniu bielizny w roztworze dokładnie ją wypłucz. Zrób to najlepiej pod bieżącą wodą. Jest to prosty i skuteczny trik. Pamiętaj, aby suszyć bieliznę w przewiewnym miejscu, unikając bezpośredniego nasłonecznienia, które może wpłynąć na trwałość kolorów.
Te triki sprawią, że twoje ręczniki nigdy nie będą szorstkie. Będziesz je stosować częściej niż ci się wydaje. Twoje pranie jeszcze nigdy nie było tak przyjemne i miękkie w dotyku. Przygotuj ręczniki jak zwykle, czyli włóż je do bębna. Następnie wlej do pojemnika na płyn i proszek do prania dwieście pięćdziesiąt mililitrów octu. Nie musisz dodawać żadnego innego płynu do prania i płukania. Jednorazowe pranie w occie usunie z ręczników osady i kamień z wody oraz resztki detergentów. To przez nie ręczniki są szorstkie i nie wchłaniają wodę. Od teraz tak wyprane ręczniki będą puszyste i miękkie jak nowe. Odpowiednio rozwieś świeżo wyprane ręczniki. Ma to kluczowe znaczenie dla utrzymania ich w dobrym stanie oraz skrócenia czasu suszenia. Po wyjęciu z pralki strzepnij ręczniki, aby rozprostować włókna i zredukować zagniecenia. Upewnij się, że ręczniki są rozwinięte na całej długości, aby zapewnić maksymalną powierzchnię do suszenia. Susz ręczniki w dobrze wentylowanym miejscu, najlepiej na świeżym powietrzu lub w przewiewnym pomieszczeniu. Ruch powietrza zmiękcza ręczniki. Włókna nie są tak sztywne. Unikaj rozwieszania ręczników w miejscach, gdzie nie ma cyrkulacji powietrza, co może prowadzić do powstawania pleśni i nieprzyjemnych zapachów. Przez ten jeden błąd z ilością detergentu do prania ręczniki stają się szorstkie. Ilość detergentu do prania ma olbrzymie znaczenie na miękkość prania. Zbyt duża ilość płynu czy proszku do prania może prowadzić do osadzania się nadmiaru detergentu na włóknach ręczników. Przez to po praniu ręczniki są sztywne. Dlatego tak korzystne jest namoczenie ręczników w wodzie z octem przed praniem. Może ono przynieść wiele korzyści, takich jak zmiękczenie włókien, usunięcie zapachów stęchlizny, wilgoci czy potu oraz wyeliminowanie resztek detergentów i kamienia. Jeśli regularnie będziesz moczyć ręczniki w occie, będą idealnie miękkie. Jeśli ręczniki po praniu są szorstkie, następnym razem zwróć uwagę na jedną rzecz. Wkładając ręczniki do pralki, upewnij się, że zostawiasz wolne miejsce w bębnie. Około jednej piątej pojemności bębna powinna być wolna. Przeładowana pralka może prowadzić do nierównomiernego rozprowadzania detergentów. Używaj ilość detergentu według etykiety na opakowaniu danego proszku, jaki używasz. Ważne, żeby była jego odpowiednia ilość. Ma to duży wpływ na jakość ręczników. Na pewno dostosowania się do naszych wskazówek sprawi, że twoje ręczniki będą idealnie miękkie po każdym praniu.